Europy. Europa Ciebie nadal chce i potrzebuje. Bądź naszym Panem i Zbawicielem. Oddajemy się Tobie, pomagaj nam w walce ze złem. Składamy też pokłon Matce naszego Zbawiciela. Jako dar przynosimy kadzidło naszych modlitw.
Królu, Ty jesteś światłem, które oświeca nasze serca i otwiera bramy niebios. Kraj Azji składa Tobie pokłon. Przyjmij oto złoto naszej wolności. Matko Boża, obejmij nas, obejmij nas swoim płaszczem.
Boże, Królu, prawdziwy człowieku, Ty rozpraszasz mroki śmierci i dajesz nowe życie. Oddając Tobie pokłon, ofiarujemy samych siebie. Przyjmij, przyjmij, Boże, hołd od ludu Afryki. Matko Króla, chroń nas!
Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, dajcie Mu cześć winną, całe ludzkie plemię, bo litość Jego nad nami stwierdzona, a prawda Pańska wiecznie uiszczona.
Chwalcie zatem Pana w tym miejscu, w tym czasie. Uwielbiajmy, uwielbiajmy Go kolendą, śpiewaniem, klaskaniem i tańcem. Potrzeba nam być jak dzieci. Uczmy się od nich. A żeby było łatwiej nam śpiewać, mamy telebim z lewej strony, mamy i wsparcie w